Prace remontowe i rozbudowa Stargardzkiej Szkoły Muzycznej idą pełną parą. Projekt jest realizowany ze Szkołą Muzyczną ze Stralsundu, a współfinansowany ze środków Unii Europejskiej. Wartość stargardzkiej części to 2 miliony euro. Przy tak dużej skali prac można natrafić na wiele cennych, historycznych rzeczy.
W trakcie ubiegłorocznych prac remontowych skupiających się na elewacji szkoły muzycznej pod warstwą tynku XVIII-wiecznego najprawdopodobniej został odsłonięty no, lekko uszkodzony późnogotycki kafel niszowy, który został tam zamontowany w trakcie budowy samej kamienicy. Po wydobyciu tego kafla został odczyszczony, częściowo zrekonstruowany, wykonana została jego forma i na bazie tej formy wykonano kopię, którą podrzeźbiono, bo oryginał posiada duże partie ubytków. Niemniej jednak można rozpoznać bardzo rozbudowaną, no i w sumie mimo wszystko doskonale zachowaną formę przedstawiającą grupę ukrzyżowania, czyli Chrystusa na krzyżu w asyście świętego Jana i Marii oraz aniołów zbierających krew Chrystusa do kielichów. Jest to jeden z najstarszych kafli znalezionych w Stargardzie. Nie wiemy, jak dokładnie datować te kafle, których fragmenty mamy w zbiorach Muzeum w Stargardzie pochodzących ze stargardzkich wykopalisk, które prowadziło muzeum. Natomiast jeśli chodzi o formę zachowania, o jakość zachowania, jest to z tego czasu najlepszy kafel, jaki mamy w Stargardzie, a też i jeden z lepszych na Pomorzu.
Obecnie oryginał późnogotyckiego kafla znajduje się w Stargardzkim Muzeum jako depozyt Szkoły Muzycznej. Muzeum będzie się starało o pozyskanie kafla na własność, by wzbogacić nasze zbiory. W tym wypadku potrzebna jest zgoda Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków.